Witajcie w kolejnym odcinku i z tej strony Zuen. Dzisiaj sobie gramy w Deathruna z panem Aleksem. Gramy z Deathruna z AleksiQ`iem.
Ja...
Przywitaj się, Aleksik, gdzie ty jesteś?
Elo.
Elo, elo. Dzisiaj, no ja pierdzielę, dzisiaj tak jak mówiłem sobie gramy Deathruna, więc jeśli wam się taki filmik spodoba, oczywiście zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i wpadajcie na kanał tego gościa. Bo ja nie, weź już mnie nie zabijaj, chłopie. To jest Deathrun, chłopie, 100 level, Nexe. I musimy go, znaczy pewnie go dzisiaj nie przejdziemy, nie, bo 100 leveli najwyżej, no weź mnie nie zabijaj. Najwyżej zrobimy z tego 3 albo 2 odcinki. Zobaczę. Dawaj. Takie łatwe, dzięki. Ja.
Hej, a ja przeszłem.
<laughs> Zobaczysz potem.
Co jest? Ej, jak to przejść?
Aleksik, co ty? Ja, ale czemu? Ale tu będzie, dzisiaj będzie taki rage.
No.
Że to naprawdę, bo potem, co to jest potem na tym Deatrunie? To ja nie mam pytań.
Ej, ale bo tutaj, jak ja mam to zrobić?
Musisz skoczyć na to, ten. A gdzie ty jesteś? No tu po tym masz ten. Te wiatraki.
A, no tak. No to.
Ja, nie doleciałem. Fajnie, to fajnie, naprawdę. Dawaj, Aleksik. Dobra, jest. I tutaj, dobra, a on o tym nie wie, on o tym nie wie, dobra, bo to jest w końcu Deathrun Nexe, nie? Ale Aleksik o tym nie wie, więc git. Nie przejdziesz tutaj tych czarnych leveli, naprawdę, kurde. <laughs> Nie przejdziesz czarnych leveli, ja ci to już od razu mówię, nie? On będzie ciągle spadał, widzowie. Prawda. Ale nie będę takim hamem i ci podpowiem, że miej ciągle, kurde, miej ciągle włączoną tą X-a. Wiesz. Znaczy ten, włącz sobie podłogę, nie? Wtedy będziesz wiedział. Dobra, S. Przechodzimy szybciutko level. Szybciutko przechodzimy, no.
Co jest?
Dobra, git. Jak już będę tam trochę dalej od ciebie, to będziemy na ciebie czekać. Tam.
Ty, który już raz grasz na tym?
Nie wiem, z drugi.
No, a ja nigdy nie grałem.
A i tutaj serio... Aha, to jest dobre. Kurde, nie to! Ja pierdzielę podłogę, żebym nacisnął. Który my już mamy level? 19, dobra. Tu. Ale dlaczego? Tak nie powinno wyglądać. Wciskam klawisz. Nie będę mówił jaki i się nie robi to, nie? Przecież tak się nie da.
Jak to przejść?
Nie wiem, ale co ty przechodzisz? Bo ja nie wiem.
No, jakieś takie, co mnie tryska czymś. A, dobra, już wiem.
Ej, czemu? Raz się tak serio pytam, dlaczego? Przecież to jest takie łatwe. Ale jak się dmucha? Kurde. Ej, bez kitu. Czekajcie, zrobimy jakiś taki inny myk. O! Stój tu. Jest. Czemu ktoś tu postawił drzwi, no? Ja pierdzielę. Dobra, to jest do przejścia. Dobra, Ez. AleksiQ, jak tam u ciebie?
Nie mogę przejść takiego levela, który
Dobra, czekamy. Aha, okej. To już mogę lecieć, nie? Bo to będzie wtedy nudno, wiesz?
Nie.
To se lecę. Ja. Dobra. Dobra. Tutaj już wszystko zrobione. Dobra, musimy to przejść, bo to jest łatwiutkie. Dobra.
O, jestem!
Uff, jest. I który masz level?
15.
Dobra. To ja cię wyprzedziłem tylko o 10.
A ty?
<laughs> Tutaj wiem, że tak. O. Kurde. Tak. No ale czemu? Jest, wreszcie. Git. Dobra, ja mam 27. Ale spokojnie, przejdziesz to, AleksiQ, nie stresuj się. Przechodź jak tam wolisz.
Dobra. O, i tutaj już jest tak, znaczy nie mówię, że jest ciężko, co nie? Bo tutaj przejdę, dobra, przejdę po... A nie, dobra, to jest łatwe, to jest łatwe. Ej, kurde, weź.
To już mnie wkurza.
Ja już mam 31, weź szybciej.
Ale to mnie wkurza. Te jakieś czarne podłogi.
Zrobię, ja wam mówię, że... <laughs> No bo musisz nacisnąć sobie podłogę i widzieć, nie? Bo inaczej tego nie przejdziesz. O kurde, za daleko wyszłem. Musisz sobie nacisnąć po prostu jakby... Pod jakim klawiszem masz podłogę?
Pod X.
No ja też, no to git. I naciśnij sobie po prostu... O kurde, to jest ciężkie. To jest ciężkie, no ja. To naciśnij sobie X-a i wiesz. I wtedy będziesz widział, nie? Gdzie jest upadek, gdzie nie. Ja. Ale nie mogę przejść jakichś pułapek. Nie no, chociaż trzeba przejść do 20, 50 levela, nie? Bo pewnie dzisiaj tu nie przejdziemy leveli.
Yeah.
Bo to nie ma opcji takiej. Ale gdzie ty? O, ja cię zaraz będę widział. O, chyba cię widzę. Ja. To będzie ciężkie, bo tutaj jest zbagowany ten trap. Gdzie ty jesteś? O, czekaj, czekaj. Widzę cię. Kurde.
Teraz do tych drzwi trzeba.
No, to jest łatwe. Musisz S naciskać, jak w locie jesteś.
Co muszę naciskać?
S.
A to A, no.
Żeby się tak cofało, wiesz. Ja. No to fajny Deathrun, naprawdę. Myślałem, że będzie łatwiejszy. Dobra. Dobra. Dobra.
Kurde.
Zaraz będziemy się widzieć. Czemu to mi nie skacze? 8 minut odcinek, naprawdę epic.
Yeah, już mnie to wkurza. Zaraz będę dmuchał.
<laughs> Nie, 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 nie rób tego, naprawdę nie rób.
Kurde.
Dobra, przeszłem. Pa, widzę cię, elo. Który masz level?
21.
Ja mam 37. Siema.
Wiem.
<laughs>
No kurde, tego się nie da przejść.
Aj.
Ja, no te drzwi jeszcze się nie otwierają.
Poczekałbym, AleksiQ, na ciebie bardzo, ale wiesz, musiał na ciebie czekać 500 lat. Kurde!
No ej, no czemu te drzwi się nie otwierają?
Otwierają.
Powiesz mi to? No nie, cztery rozdzielone
Musisz jak lecisz i musisz S, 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 S. Jak lecisz, pa, lecisz i musisz tak S, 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 S przyciskać. Znaczy nie przyciskać, tylko klikać, nie? Lecisz i klikaj S. S.
Ej, rzeczywiście, serio?
No.
Ja.
Dobra, trapy łatwo. No ja mówię, że łatwo, a już za nich zginąłem 500 razy. Dlaczego? Ty potem jeszcze dogonisz i... Dobra, ostatni trap z B... Jest! O nie. Czarny ten. Dobra, jestem. To jest tak. Tu jest. Tu jest git. A, i tu jest ta. A, to jest łatwe. To jest do zrobienia, widzowie. Ja. To jest taki ciężki skok, AleksiQ. Wiesz, że jest taki ciężki skok. Strasznie ciężki. Znaczy nie, no nie jest ciężki, bo ja go teraz robię, ale ściana mi przeszkadza. Ale jest fajny skok. AleksiQ się skupia, nic się nie odzywa. <laughs> Ej, no dlaczego mnie blokuje ścianą? Jaki skupiony chłop.
Co mam niby mówić?
O, jest. Dobra, i to jest skok. Dobra, S.
Co jest?
O kurde.
Co to są za trapy?
Gdzie ty jesteś?
Ja, o dobra. Jestem w takim czarnym czymś.
Co? Aha, wiem, gdzie ty jesteś. No i tam potem musisz spaść i uważać na miny.
Ej,
To jest łatwe, to jest łatwe.
ale ja mam tam zablokowane.
Co masz zablokowane?
No nie mogę tam po prostu...
No nie możesz! Musisz pierw przez te czarne przejść.
Co mam zrobić?
Dobra, poradzisz sobie i potem. No.
A, bo...
Jest! No kurde! Jeden skok. Naprawdę jeden skok.
Jest! A, i ja mam do ciebie jeszcze taką ten, bo jak już jesteś strasznie daleko ode mnie, bo ja już mam 45 level, to jak jesteś tu, poczekaj, zaraz ci powiem. Jak jesteś, Aleksik, tutaj na tych, tu na tych, jak będziesz tutaj na tych, koło tych trapów, na impulsywkach, to weź dwie impulsywki, bo tam nie ma bałwanów i musisz mieć dwie, żeby se wlecieć. A ja już zginąłem, to będziesz miał zostawione, nie? <laughs> Czemu mam taki problem ze skoczeniem? Naprawdę. Ale co tam jest? Ale że ja... Ale co?
Ale co?
Chłopie, co to są za levele potem tam?
Kurde!
Doleć tu! Ej, nie mogę tam dolecieć, ja tu zaraz zostawię serio 15 tych impulsywek i będzie beka. <clears throat> Dobra, tam już jest dużo tych impulsywek. Jest! Aha, okej, to fajnie. Dobra, jest bliżej.
Nie!
Powiedz, że mam checkpointa. Proszę, powiedz, że mam checkpointa. Mam checkpointa, dobra, dawaj mi tą impulsywkę. Tak, tu mu zostawię dwie, tu masz dwie...
Kurde!
Nie, czekaj.
Co to za gra jest?
Tu masz dwie impulsywki zostawione jakby co.
No nie da się tego przejść.
Ja! Nie! Co ja odwaliłem teraz? Dobra, nieważne.
Nie da się tego przejść.
Masz tutaj jedną impulsywkę. <laughs> Dobra, git. Checkpoint, dobra. Nie wiem, które już mam. O, to jest takie trudne.
Nie, nie gra.
Tutaj będzie taki rage. Ty, nie! A już myślałem, że to za pierwszym razem przejdę. <sighs> Dawaj, Aleksik, musisz to zrobić. Ty widzisz mój nick, nie? Jesteśmy jakby kogoś... Zrób to! Ja. Jeden skok, naprawdę, jeden skok. Trzeba to zrobić, no trzeba, kurde, to zrobić na odcinku, nie? To fajnie. Nie no, będzie, robimy z tego drugą część, na której to postaram się przejść. I Alex już będzie koło mnie.
Ja dobrze nie zaryzykuję.
<laughs> Nie 30 levelów dalej. O, elo, patrz, ja jestem. Tu u góry. I tu nie możesz iść. Nie możesz po tym iść, bo tu jest ten zbagowane. Musisz przeskoczyć na drugi koniec. Jest! Uff. Patrz, elo. I musisz teraz przeskoczyć. No.
Kurde.
<laughs> Tak to robi Alex. Alex. Kur...
Ej, dobra, ja już to przeszłem, ja już mam luz, nie? Totalny. No, ja już mam luz. Ja już mam luz. No i przejdziemy jeszcze ten levelek i już będę się powoli, widzowie, z wami żegnał. Kolejna część, nie wiem. No, czy pewnie kolejną część dogramy dzisiaj, nie? Ale po prostu pojawi się za jakiś tydzień kolejna część. Wskocz tu. Dobra, gitu.
Demat, nie lubię tej gry.
<laughs> Dobra, skoczę jeszcze tu. Dobra, to jest łatwe, ja to zrobię, nie? Tak o.
No nie, no nie, no nie, ja idę grać w Minecrafta.
Ej, ale ja tego nie przejdę. Dawaj, Aleksi.
No, tam mi nie chce skoczyć. Który masz level?
Nie wiem, już 50 chyba z tego. No nie. Przejdziemy ten level i się z wami pożegnam.
No, nie, nie da się tego skoczyć. Nie da się.
Ja.
No nie da się tam skoczyć.
To już się tutaj RAGE Aleksa zaczyna. Ja.
Nie.
A mój RAGE to tylko ja. Ja. Dobra. Czekaj, teraz to trzeba przejść, no. Tak jest! Jest! 51 level. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Myślę, że taki odcinek wam się z pierwszej części podobał. Oczywiście subskrybujcie kanał, wpadajcie na kanał Aleksika.
Kurde.
Yeah. Pożegnaj się, Aleksik.
Elo.
Dobra, do następnego. Cześć, cześć!
Elo!